Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym czytaniu w ramach akcji wielkiej pod tytułem Przygoda z Juliuszem Verne i jego powieściami. Dzisiaj posłuchajcie fragmentu, który opowiada, jak nasz główny bohater przygotowywał się w podróż balonem. Ale zanim zaczniemy, chciałabym Wam przedstawić kogoś, który przyleciał do nas i to wcale nie balonem, ale wleciał przez okno. To jest nasza papuga. Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci.
Przywitam się z Wami
Przywitam się z wami
i zapraszam Was do wysłuchania fragmentu powieści.
i zapraszam was fragmentu.
Zaprosiła.
Zaprosiła.
<laughs> Nieprzypadkowo wybrał trasę drogi powietrznej. Dobrze rozważył, gdzie wybrać miejsce wyjazdu i nie bez przyczyny postanowił wznieść się z, z wyspy Zanzibar. Wyspa ta leży przy wschodnim brzegu Afryki pod szóstym stopniem szerokości południowej. Jak ktoś z Was dobrze się zna na mapie, to możecie sprawdzić. To jest o czterysta trzydzieści mil geograficznych poniżej równika. Z tej wyspy wyruszyła ostatnia wyprawa do Wielkich Jezior, poszukująca źródeł Nilu. Wypada dodać, że doktor Ferguson spodziewał się połączyć odkrycia doktora Barta z tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku i poruczników Burtona i Spika z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Doktor Bart, rodem z Hamburga, otrzymał dla siebie i swego rodaka Orwenga pozwolenie przyłączenia się do wyprawy Anglika Richardsona, któremu powierzono misję do Sudanu. Rozległy ten kraj leży między piętnastym a dziesiątym stopniem szerokości północnej i aby do niego dotrzeć, należało posunąć się więcej niż tysiąc pięćset mil w głąb Afryki. Okolica ta znana była dotychczas jedynie z podróży Dunhama, Clappertona i Oudneya w latach tysiąc osiemset dwadzieścia dwa do tysiąc osiemset dwadzieścia cztery. Richardson, Bart i Overweg, pragnąc rozszerzenia poszukiwań, przybyli, przybyli jak ich poprzednicy do Tunisu i Trypolisu i stamtąd udali się do Murzuku, stolicy Fezanu. Następnie skierowali się na zachód ku Gat, wziąwszy za przewodników Tuareganów.
Po różnych przygodach, w których wielokrotnie padali ofiarami łupiestwa, zdzierstwa i zbrojnych napaści, karawana ich przybyła w październiku do rozległej oazy Absym. Tu doktor Bart odłączył się od towarzyszy, odbył wycieczkę do miasta Agades i ponownie dołączył do wyprawy, która wyruszyła dalej dwunastego grudnia. Dotarli do prowincji Damekan. Trzej podróżnicy powtórnie się rozłączyli. Bart obrał drogę do Kano, gdzie dotarł po wielu przeszkodach i opłacaniu znacznego haraczu. Mimo gwałtownej gorączki z jednym tylko służącym opuścił to miasto siódmego marca. Głównym celem jego podróży było jezioro Czad, od którego dzielił go, go jeszcze sto pięćdziesiąt mil. Posuwając się w kierunku wschodnim, dotarł do miasta Zurikolo w Bornu. Tu dowiedział się o śmierci Richardsona. Przybył do Kuku, stolicy Bornu. Na koniec, czternastego kwietnia, po trzech tygodniach, a po dwunastu i pół miesiącach od wyjścia z Trypolisu, przybył do miasta Ngornu. W sierpniu wrócił do Kuku, skąd kolejno przez Mondarę, Bargimi i Kanem podążył na wschód aż do miasta Masena, leżącego pod siedemnastym stopniem długości zachodniej. Po śmierci Overwega dwudziestego piątego listopada tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku skierował się na zachód, zwiedził Sokoto, przepłynął Niger i przybył do Timbuktu, gdzie w ciężkich warunkach przetrwał osiem miesięcy. Ale Felachowie, nie mogąc ścierpieć obecności chrześcijanina w swoim mieście, grozili mu śmiercią. Doktor uciekł siedemnastego marca tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku. Po bardzo wyczerpujących wędrówkach Kano, Kuku, Denan w sierpniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku przybył do Trypolisu. Dnia siódmego września powrócił sam do Londynu. Doktor Ferguson starannie zanotował, iż Bart dotarł do czwartego stopnia szerokości północnej i siedemnastego stopnia długości zachodniej. Kolej na krótkie sprawozdanie z wypraw poruczników Burtona i Spika. Organizowane wcześniej wyprawy w górę Nilu nigdy nie mogły dotrzeć do tajemniczych źródeł tej rzeki. Według relacji niemieckiego lekarza Ferdynanda Verne wyprawa w tysiąc osiemset czterdziestego roku pod opieką Mahame Alego zatrzymała się w Gondokoro między czwartym i piątym równoleżnikiem północnym. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku Sabaudyjczyk Brun Rollet, mianowany konsulem sardyńskim we wschodnim Sudanie, wyjechał z Chartumu i pod nie, nazwiskiem kupca Jakuba, handlując gumą i kością słoniową, dotarł do Beleni, położonego na czwartym stopniu szerokości północnej, lecz zachorowawszy, wrócił do Chartumu i umarł w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Ani doktor Peney, inspektor służby zdrowia w Egipcie, który na całym Stemarze dostał, do, dostał się poniżej Gondokoro i zmarł w Chartumie, ani Wenecjanin Niani, który okrążywszy katakrykty poniżej Gondokoro dotarł do drugiego równoważnika czar-, szerokości północnej, ani kupiec maltański Andrea de Mogo, który przesunął się jeszcze dalej wzdłuż Nilu, nie mogli pokonać nieprzekraczalnej granicy. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku Wilhelm Lejan, wysłany z misją rządu francuskiego, udał, udał się Morzem Czerwonym do Chartumu i puścił się Nilem z czterdziestoma ludźmi. Nie mógł jednak dostać się do Gondokoro z powodu niebezpieczeństwa grożącego mu ze strony Murzynów. Fatalna granica zawsze zatrzymywała podróżnych. W starożytności wysłannicy Reno-, Nerona dostali się do dziewiątego stopnia szerokości północnej, tak więc w przeciągu osiemnastu wieków osiągnięto zaledwie piąty lub szósty stopień, czyli trzysta do trzystu sześćdziesięciu mil geograficznych. Kilku podróżnych próbowało dostać się do źródeł Nilu od zachodnich brzegów Afryki. W latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa Szkot Bruce, wyru-, wyruszywszy z Masana, port w Abisynii, zwiedzał zwaliska Aksum, widział źródła Nilu, których tam nie było i wrócił, nie osiągnąwszy najważniejszych rezultatów. W tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku misjonarz angielski doktor Kraft założył osadę w Mombasie w pobliżu Zanzibaru i wraz z misjonarzem Remmamem odkrył trzysta mil od brzegu dwie góry, są to Kilimandżaro i Kenia. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku Francuz Mazon wylo-, wylądował sam w Bagamoyo naprzeciw Zanzibaru i dostał się do Dejdże Lamora, gdzie go zamordowano. W sierpniu tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku młody podróżnik Roscher z Hambura z, z karawaną kupców arabskich dostał się do zio-, jeziora Niasa, ale tu podczas snu został zamordowany. W końcu tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku porucznicy Burton i Speke, obydwaj oficerowie armii bengalskiej, wysłani zostali przez Towarzystwo Geograficzne w Londynie dla zbadania wielkich jezior afrykańskich. Dnia siedemnastego czerwca opuścili Zanzibar i skierowali się na zachód.
Po czterech miesiącach cierpień obdarci, pozbawieni służby, przybyli do Kazech, punktu zbornego kupców i karawan. Zebrali tu wiele wiadomości o obyczajach, współżyciu społecznym, stosunkach politycznych, religii, zwierzętach i roślinności kraju. Następnie skierowali się ku pierwszemu z wielkich jezior Tanganice, które jest położone między trzecim a ósmym stopniem szerokości południowej i zwiedzili kraje <clears throat> nabrzeżne, <clears throat> gdzie poznawali życie mieszkających tam plemion, w tym także ludożerców. No, moi drodzy, wyprawa pana doktora miała się okazać bardzo niebezpieczna, ale miał swoich pionierów. Ciekawe, co sądzi nasza papuga o locie balonem. <clears throat> Lot balonem
Lot balonem
jest niesamowitą przygodą.
jest niesamowitą przygodą.
Dnia dwudziestego szóstego maja opuścili te okolice i dwudziestego czerwca wrócili do Kazech. Tu wyczerpany Burton leżał chory kilka miesięcy, natomiast Speke udał się na północ i dotarł do jeziora Ukerewe, obecnie jezioro Wiktorii, największego z jezior afrykańskich. Powrócił do Kazech dwudziestego piątego sierpnia i udał się z Burtonem do Zanzibaru, dokąd przybyli w marcu następnego roku. Dwaj ci śmiali badacze wrócili do Anglii i Towarzystwo Geograficzne w Paryżu przyznało im doroczną nagrodę. Doktor Ferguson starannie zanotował, że nie przeszli drugiego stopnia szerokości południowej ani dwudziestego dziewiątego stopnia długości wschodniej. Chodziło więc o połączenie poszukiwań Burtona i Speke'a z odkryciami doktora Bartha, to znaczy należało zbadać obszar Afryki na przestrzeni więcej niż dwunastu stopni. Doktor Ferguson przyspieszał przygotowania do podróży. Sam kierował budową balonu, wprowadzając pewne zmiany, które jednak zachowywał w tajemnicy. Od dawna już uczył się języka arabskiego i narzeczy afrykańskich, a przy wielkich zdolnościach językowych wkrótce zrobił znaczne postępy. Tymczasem jego przyjaciel nie odstępował go na krok, jak gdyby obawiał się, by doktor nie uleciał w obłoki bez uprzedzenia. Jednocześnie starał się wyperswadować mu jego szalone projekty. Doktor był głuchy na wszystkie argumenty. Biedny Szkot w istocie był godny litości. Z przerażeniem patrzył na błękity niebios, we śnie kołysał się w obłokach i co noc spadał na ziemię z niezmiernych wysokości. Dodać należy, iż podczas dręczących snów dwa razy spadł z łóżka. Pobiegł do Fergusona i pokazał mu guz na głowie. Tylko trzy stopy wysokości, nie więcej. A patrz, jaki guz. A co będzie, jeżeli... Nie spadniemy, powiedział doktor. A jeśli spadniemy? Nie spadniemy.
Na tak kategoryczne oświadczenie Kennedy nie znalazł odpowiedzi. Szczególnie doprowadzało Dicka do rozpaczy to, że doktor nie brał pod uwagę jego oporów i traktował go jako swego towarzysza wyprawy. O tym nie mógł wątpić. Samuel nadużywał liczby mnogiej. My będziemy gotowi, odjedziemy i tym podobnie. Dreszcze przejmowały Dicka. Chociaż stanowczo stwierdził, że nie poleci i nie umiał jednak konsekwentnie sprzeciwić się przyjacielowi. Po cichu sprowadził nawet z Edynburga odzież podróżną i najlepsze strzelby myśliwskie. Pewnego dnia, przyznawszy, iż byłoby szczęściem, gdyby szanse na powodzenie wyprawy wynosiły jedną na tysiąc, udając gotowość do wzięcia w niej udziału, jednocześnie starał się przedłużyć przygotowania w nieskończoność, wyszukując jak najwięcej przeszkód i wątpliwości. Czy odkrycie źródeł Nilu jest tak konieczne i potrzebne dla dobra ludzkości? Czy ludy afrykańskie będą szczęśliwe, gdy zostaną ucywilizowane? Czy jest pewny, że świata w Europie stoi na pewno na wyższym poziomie niż w Afryce? Kto wie, może lepiej poczekać. Nadejdzie czas, gdy ktoś przewędruje wszerz Afrykę w sposób mniej ryzykowny. Za miesiąc, za pół roku, za rok niewątpliwie znajdzie się taki podróżnik. Te wykręty wywoływały przeciwny skutek i doktor drża, drżał z niecierpliwości. Więc chcesz, Dicku, fałszywy przyjacielu, by chwała tych poszukiwań przypadła innemu? Mam przekreślić swoją przyszłość, cofać się przed lata przeszkodą i niepotrzebnymi zwlekaniami zawieść rząd angielski i Towarzystwo Królewskie w Londynie za to, co dla mnie zrobiły? Ale, zaczął Kennedy, ale, odpowiedział doktor, czy wiesz, że nasza planowana podróż wpłynęła na mobilizację innych badaczy, którzy zamierzają udać się do środkowej Afryki? Jednakże, słuchaj mnie uważnie, Dicku, i spójrz na tą mapę. Dick spojrzał z rezygnacją. Płyń w górę Nilu, rzekł Ferguson. Płynę, odpowiedział ulegle Szkot. Przybądź do Gonkokoro. Już tam jestem. I Kennedy pomyślał, jak łatwa jest taka podróż na mapie. Zapraszam Was na kolejny fragment książki. Przeczytam Wam o niesamowitej przygodzie balonem.